Nasi lekarze poznali go na zjazdach naukowych wcześniej i pan profesor zgodził się podjąć się roli nauczyciela, a więc tego mistrza, który nauczy właśnie naszych lekarzy wszczepiać te endoprotezy. Tak się szczęśliwie składa, że mamy kontrakt na endoprotezy i jeszcze do końca roku planujemy przeprowadzić kilka takich zabiegów w granicach od 5 do 6. Natomiast w przyszłym roku ilość tych zabiegów będzie zależała od kontraktu z Narodowym Funduszem, ale na pewno to, co najważniejsze jest, że one się będą odbywały w Sanoku. I to, co ciekawe, gdyby chcieć przeprowadzić taką operację komercyjnie, ona kosztuje w prywatnych oddziałach ortopedii około 14 tysięcy złotych. My ją wykonujemy dla Sanoczan w ramach kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia, więc bezpłatnie i z tego powodu jesteśmy dumni i szczęśliwi.
Jako nauczyciela mamy mistrza od protez, który zrobił tysiące protez kolan, jest szefem kliniki MSW w Warszawie, także jest bardzo doświadczonym człowiekiem. Jesteśmy bardzo mu wdzięczni.
Bardzo miło, bardzo dobry zespół. Nie widziałem różnicy żadnej między zabiegami w klinice, a tutaj u Państwa.
Wszyscy ortopedzi podekscytowani w ogóle tym wydarzeniem pojawili się na sali operacyjnej. Nasi dwaj lekarze asystowali profesorowi, to był ordynator oddziału ortopedii dr Robert Kobiela i dr Jarosław Błachno, ale nie omieszkali pozostali ortopedzi również przyjść na salę operacyjną i widziałem, że dr Jan Tomczewski i dr Zdzisław Pietruszka również z otwartymi ustami słuchali tego, co profesor mówił. Operacja miała rzeczywiście charakter akademicki, czyli oprócz tego, że przeprowadzono całą tą operację, to również w tych kluczowych momentach operacji tłumaczono naszym lekarzom, jakie są tutaj takie najważniejsze, no, jak gdyby tajemnice tego zabiegu i jak prawidłowo wszczepiać te protezy.